Cześć, mamy dzisiaj dwudziestego drugiego grudnia. Jesteśmy dzisiaj z Maćkiem w naszym tutaj rodzinnym mieście
Siemanko. Tak jest, w Sejnach.
i chcemy dzisiaj wspomóc akcję Wypuść Karpia. Idziemy właśnie na szale tutaj sklepu rybnego, żeby takiego karpia zakupić. Ciekawe, czy w ogóle dostaniemy, ale myślę, że tak. No i wypuścimy karpia do naszego jeziorka tutaj sejneńskiego.
Tak jest, teraz idziemy do rzeki zaczerpnąć wody. Yy, umyć trochę wiaderko.
Tak.
I co? I w sklepie zobaczymy się ponownie.
Później.
Tak, już schodzimy po wodę. Trochę stromo, brudno jak widać. Tu Paweł będzie ładował. Tak, nieduża rzeczka.
Maryka.
Tak, nazywa się Marycha. Bez skojarzeń.
<laughs> O kurde.
Yy,
Trochę zimno. <laughs>
woda zimna. Yy, ryb jest nie za dużo w tej rzece, ale tak jest.
Na klenie jeździliśmy.
Na klenie właśnie jeździliśmy nad tą rzekę.
Tak myślimy, że zrobimy jakiś filmik taki sklejki, bo mamy sporo takich urywek, mamy branie klenia nagrane, sporo takich urywek z różnych filmików, z których się nie dało jakiegoś filmu jednego zrobić. Myślimy, że zrobimy teraz jakiś filmik, żeby złączyć to wszystko z tego naszego sezonu letniego, zdjęcia, filmiki, te urywki, wszystko. Także myślę, że w najbliższym czasie też coś takiego zobaczycie.
A tu proszę, fajny napis po drugiej stronie muru, pod mostem.
<laughs>
Także chyba, chyba nie wędkarza.
Pewnie słabo mu brały.
No albo tak jak Paweł mówi, słabe brania. I co?
Trochę, trochę zimne.
Co mówisz?
Trochę zimna woda.
Zimna, zimna już. dwudziestego drugiego grudnia. Już w zeszłym roku byśmy siedzieli na lodzie, a teraz jeszcze w ogóle
A, no i może, i może jakiś właśnie wstęp jeszcze do podlodowego.
lód nie wchodzi.
Tak. Już niby to trochę zaczęło na jezioro chodzić, ale znowu odpuściło. I teraz ja też już się przygotowuję, już nie mogę się doczekać tego lodu. Już bo łajkę tam jakoś zamówiłem, też przyszła, jestem zadowolony z niej. I kupiłem jedną też tutaj w sklepie naszym. No, też taką cięższą trochę. Jeszcze jedyną rzecz, którą muszę kupić, to świder, bo w zeszłym roku to pożyczałem tylko.
Tak jest.
No zobaczymy, już nie możemy się doczekać tego. I tu chcieliśmy, nie wiem, czy to można nazwać reklamą, ale już nawet zamówiliśmy też smrodkę od pana Bogdana Bartona. Yy, bardzo dobre.
Y, do- No, tak naprawdę to y, pierwsza, pierwszą zimę ja na przykład będę łowił y, z użyciem tych sprodków.
No ja już w zeszłą zimę łapałem. To była pierwsza zima, którą tak naprawdę zaczynam łapać leszcze.
No ja tak samo.
Były bardzo małe, ale w tym roku liczymy. No, mamy inne miejsce. Zresztą na pewno je znacie, bo łapaliśmy tam w lato. I teraz zobaczymy się tam dopiero na lodzie.
Tak.
Także nabieramy wody i idziemy do sklepu po karpika.
O, no tak.
Do zobaczenia.
Dobry.
Prosili karpika, tylko tak można do wody?
Tylko i takie, no, nie za dużego pewnie, ale taki, żeby był mocny, zdrowy.
Kilogram?
Kilogramowego.
Co ty będziesz
Do jeziora.
Jezus Maria. Na przyszłą Wigilię dostaniesz do Jezu, nie wiem, czy ja takiego fajnego kilogramowego.
Taki, no tak koło, taki, żeby żywy, zdrowy. Najważniejsze. O, no tam fajny nawet.
Nie, kurczę, i wy, wy, wyjdźcie, wyjdźcie z tym karpiem i puśćcie na zewnątrz. <laughs> To będzie normalnie. Będzie szalał. osiemdziesiąt. I dziękuję bardzo.
O. Do widzenia. Dobra, szybko dalej wpuszczę. <laughs> Dobra, zaczynamy. Co? Nie wierzę.
O, żal. Dobra, wybijemy przerębel. No, przy pomoście. Dobrze, niech pozbierają. Gorzej jak od razu wpadnie.
I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Karpia mamy. Zbliża. Miejmy nadzieję, że będzie polował w miarę dobrze.
Tak, na naszym sejneńskim jeziorze.
Jezioro skute lodem, jak widzimy.
Znaczy, nie do końca nie, ale przy brzegach już widać.
No tak. Marcin dzwoni, zapewne.
Marcin dzwoni, tak. Halo? No, już wypuściliśmy.
Niech przyjeżdża. Przyjedzie.
A we, nie, weź to przyjedź na plażę. No dobra, no, na razie. No, za chwilę Marcin do nas dotrze.
I co? No to jeszcze z Marcinem pogadamy trochę z wami. Tu śmieci zabieramy. Nie możemy patrzeć właśnie na coś takiego.
Może.
Szkoda. Później wszyscy narzekają, że jest brudno, ohydnie.
A nawet haczyki są.
U nas na wodzie. No, proszę bardzo.
Karasior.
Tam widać dzierżawcy zbierają sieci.
Tak.
No i sezon podlodowy się zbliża. Już filmików na razie chyba nie będzie.
No, dopóki do wejść lodek wejdzie lód, będzie pewny lód, no to zaczną się filmiki, zaczniemy w końcu jeździć.
Już się chce na pewno, bo mieliśmy sporo przerwę, długo nie łapaliśmy.
O, tak, już przygotowujemy się naprawdę.
Na poważnie wszystko.
To myślę, że może jak Marcin dojedzie, to jeszcze więcej trochę odpowiem.
Tak, tak.
No nie. Witajcie ponownie. Tu dojechał już do nas Marcin.
Tak, witam wszystkich. Wcześniej nie mogłem.
I tak, jak widzieliście wcześniej, już nasz karpik odpłynął do Sejneńskiego jeziorka. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku i będzie żył długo i szczęśliwie.
No i z okazji zbliżających się świąt życzymy wam, żeby te święta były spokojne, radosne, żebyście je spędzili w rodzinnym gronie, żeby no, dotrzymywało was zdrowie, żeby ten nowy dwa tysiące czternasty rok obfitował w wiele nowych okazów, żeby ten czas spędzać bezpiecznie na rybach, bo to jest chyba najważniejsze.
No i wszystko jakoś dalej na pewno się ułoży.
Tak, no to wszystkiego najlepszego od całego teamu Wędkarstwo Sejny. No i będziemy pewnie się żegnać powoli.
Tak jest, będziemy szli do domu,
Tak.
Tak.
pomagać rodzicom, przygotowywać.
Do świąt.
Tak jest, to na razie, trzymajcie się.
Na razie.